Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odrobinę później zaczynam, ale jestem gdzie przy... Co to? Ale jestem gdzie przy studni. Do dupy, bym powiedział. Tak moim językiem, chociaż fachowcem nie jestem. No i co? No i no właśnie nie wiem co, no. Trzeba z do dupy zrobić. Okej, no. I tyle. Moim zdaniem. Ja tam troszkę dzisiaj już pozbierałem. Mówię papierów, nie papierów, tylko tych plastików. Coś tam. Także... No co, no wstała kompozycja, czyli pokazanie kaczek. O, te maluchy już, to już one nie są takie maluchy, to już sobie śmigają regularnie na zewnątrz. No tam maluszki, maluszki. Tutaj duże, statkowe przy samej siatce. No to już są byki tak naprawdę, jak... No byki, no. Ja nie wiem w ogóle, czy one jeszcze mogą urosnąć. No i jeszcze chwilę poczekamy, to zobaczymy. No ale o właśnie, bo to jest też... To jest pani mamy, a tam w środku jest nasza kaczka, czy tam kaczor. Nie wiem, jak to się rozpoznaje. Michał się na tym zna. <laughs> O, teraz tu się przeniosło coś tam. No, cały czas modernizacja wszystkiego. No dobra, ja sobie po pierwsze pospałem dłużej, no ale kurczę, live wyczerpują w jakimś tam sensie. Znaczy w jakimś sensie, no w każdym sensie. Czyli trzeba potem odespać. Po drugie, no co robić? No pilnować tylko i liczyć, żeby się zgadzało.
Także pojadę sobie na karkóweczkę. Mam nadzieję, że dzisiaj już będzie podwójna porcja. A jak nie, to tutaj pojedyncza i z tą rybką też okej. No i tyle. I no <laughs> i co tu powiedzieć, no tak to trochę wygląda, że ja jeszcze mówię, bez hamulca tylnego, no to nie mogę. Kuźwa, te mrówki, zobaczcie. Od razu mróweczka, nie? Gdzie to jest moje? No akurat odpadła, także w sumie jej szczęście. No, czyli robaczki tam podjadają codziennie po troszku. A, no, co mówiłem, że no, gdzieś podjechać, no ale bez tego tylnego hamulca nie chcę po tych górkach tam śmigać. No nie ukrywam, boję się, naprawdę się boję, nie? Żeby znowu sobie nie dobić tam <laughs> kolejny raz, no. Ja wiem, że przetrwam, ja wiem, że wytrzymam, ale no, chwilę odpoczynku, no, potrzebuję. <laughs> Dobra, nie będę zanudzał. Do następnego i jadę, może coś zobaczę. A z tymi koperkami jeszcze nie mam kontaktu dzisiaj jeszcze z Michałem, więc muszę się... No muszę czekać, no, na kontakt. No dobrze, ja już jestem na wieprzowince, której nie ma, ale są te rybki, a nie te. Znaczy te też są, ale są te, których jeszcze nie jadłem. No ładne, widzę, uzębienie mają, więc taką sobie zamówiłem. Ale jest podgrzewana. Znaczy miała być podgrzewana. <laughs> Bo tu żabki ostatnio królują. No nie wiem, no nie wiem jak to rozpoznać. Mnie ta wieprzowinka smakowała, ale tam rybka też dobra. No, także tyle. Potem gdzieś tam się przejadę kawałek, chociaż... A, dopiero co bym się wypierniczył na motorku. Zahamowałem, zobaczcie, to jest taki... No piasek, no to jest wszystko luźne takie, nie? I podjeżdżam właśnie tutaj, pod to miejsce. No hamuję, jakby to powiedzieć, przed nim. I od razu zarzucił, aż tu sobie troszkę tak naciągnąłem ramię, bo no musiałem opanować te motory, skuterek, no. Także iść ta w cholerę bez tego tylnego na tych żużlach tutaj, to jest problem.
To jest problem. No dobra, wszyscy widzę ryż. Wczoraj, dzisiaj, wszędzie. Pałac wybudowany, a ryż na glebie. Jak powiedział, czy tam jak zwał, tak zwał. No dobra, no. Czekam. Właśnie nie wiem. No czekam na tą rybkę, co ma się niby podgrzać. I już, no. No dobrze, dostałem jednak dwie, ale nie podgrzane, także no nie rozumiemy się czasami. No ja oczywiście z chili. Jeszcze limonkę dostałem i jeszcze sól, jak ostatnio pokazywałem, chciałem odrobinę, to już teraz wszystko jest zapamiętane. Wziąłem dwie, ale w sumie pożywna ta rybka. W smaku taka sama jak tamta. No ja przynajmniej nie odczuwam niczego innego. Czyli to jest to ostre. Ja wolę te mniejsze. Też są ostre. No ale tutaj nie ma. To niech będzie to. Dlatego nie rozumiem, dlaczego mi pan mówił ciample, czyli poczekaj, poczekaj. Bo dał mi te rybki niepodgrzane. No, a może po talerzyk poszedł. O, właśnie, możliwe, że po. Dobra, zajadam, bo głód dopadł. Zresztą to moja taka pora jest. Jest około południa. Także zajadam, gdzieś tam pojadę. Ale kurczę, przestraszyłem się, jeszcze raz powtarzam. Naprawdę, przecież ja wolno teraz jeżdżę jak jakiś dziadzia, nie? I na tym żużelku, gdzie mój paluch? No chciałem tu zahamować właśnie tutaj przed tym sklepikiem i od razu mnie zarzuciło. No prawie, prawie się wywaliłem, nie? Nie, no nie, tak nie może być. No to coś trzeba z tym zrobić, bo <laughs> będę się co tydzień wywalał, nie? No dobrze, zajadam, pozdrawiam serdecznie. Pa. No wiecie co, to właśnie co mówiłem wcześniej, że oczy jedzą pierwsze. Znaczy to bardziej chodzi o estetykę, ale <clears throat> głodnemu się wydaje, że zje więcej. Ja zjadłem jedną i jestem już najedzony. Trzeba będzie zabrać do domu. Bo ani psów dzisiaj nie ma, ani nic. Ja tam <laughs> powyrzucałem trochę, ale nie ma komu jeść. No gdzieś widocznie u sąsiada jest lepsze. I dzisiaj ten. No nie, no już nie popełnię tego błędu. Jednak sporo jest tego jedzonka w takiej rybie. Dzień dobry, dzień dobry. Ja dogrywam ten sam odcinek, ale inny dzień, czyli następny. Czy kolejny. Zobaczcie.
Tu jest część i tu jest część w takiej klatce. Zobaczcie, tam jest tak na szybko było wczoraj robione zabezpieczenie, bo taka była ulewa, że jeszcze takiej nie widziałem. Tutaj, jak jestem, nie? Bo w Pompen widziałem. W Pompen widziałem też dobre pokazy natury. Dlatego nie było. A, jeszcze, bo ja sobie wymyśliłem. Wczoraj, poczekajcie, za dużo słońca. Wczoraj sobie wymyśliłem, że zrobię kilka ujęć wieczornych. No i jak bachnęła tak gdzieś koło 18, czyli jak się już robiła szarówa taka mocna, to dupa. No i co? I domownicy do domu, no bo na zewnątrz się nie dało siedzieć. No i co? No już się nie dało tam, że tak powiem, nic robić. Że tak powiem, domek niewielki. Po drugie, trzeba jakoś prywatność zachować właśnie domowników, więc już nie kombinowałem. Byłem tylko przestraszony mocno, bo naprawdę zacinało, więc cały czas jest wiatr. I to taki, <laughs> nie chciałbym powiedzieć, że mrozi, ale nieprzyjemny. No. Ja już jednak przywykłem, o, jeszcze nie ogolony, ja już jednak przywykłem do około 30 stopni. No i dlatego tak wyszło, jak wyszło. No cóż, no teraz, dlatego dokręcam teraz ten odcinek, zaraz go wrzucę, czyli bardzo wcześnie. Niech sobie będzie. A możliwe, że potem się coś będzie wydarzało. Czy coś zobaczę, czy jakaś akcja, czy co. I no i tyle. I się będzie robiło następny. No i też możliwe, że live dzisiaj. Ale to wszystko zależy. Jak będzie padało, to nie ma jak zrobić. Także nie wiem, jeszcze raz pokażę, czy to dobrze widać. Tam są. No teraz gimbalek nie chce mi. O, dobra. Tam są w tej no takiej klatce, no. Część. My nie mamy więcej takich klatek. Coś Michał wspominał, że chce dokupić, żeby od tej, no dobrze, od ziemi, to od gruntu, żeby wilka nie złapały, że tak powiem. No i tyle. O, tamte oczywiście już pływają. No nie, na te maleństwa. Tu jest największy ból. No i co? I trzeba powiedzieć też, Że tutaj napadało też do tego przed baseniku. Płytko po płytko, ale jak się cieszą, to niech mają, nie? No mówię, właśnie widać, jak lało. Tu nie ma żadnego spływu, czyli no naprawdę potężna ulewa. Idź tak z tymi deszczami, już mam tego dość. I to tak, a szczególnie teraz, jak tu kaczuchy malutkie deszczu nie lubią, a to mi leje i to jeszcze coraz mocniej. No dobra, zobaczymy. A tutaj ładnie rośnie. No to posadzone co to jest, no nawet nie wiem w sumie co to jest. Jak urośnie, to się dowiem. No, także zobaczcie, tam zalane coś. No lało potężnie, lało. Dobrze, kończę ten odcinek w takim razie. Kończę ten odcinek i do usłyszenia. O, oddalę się do szuplejsz. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.